Kolejny tekst nawijam o życiu i śmierci. Współczuję tym, co żyją w tragicznej nędzy, próbują przetrwać życie, to oznaka polski język. Kolejny nagrany track w opuszczonym bloku, gdy mój klip usłyszał świat, oszalał, był w szoku. Zrób krok do przodu, idź, bo w życiu niełatwo, bliska osoba umiera, choć zdarza się to rzadko. Jestem pewien, że polepszy się do samego przyjścia, lecz zapamiętaj, że to jedyny klucz do wyjścia. Będę czekał, aż rozegra się znów ta walka ze światem. Zawsze chciałem jak najlepiej, lecz liczyłem znowu stratę. Spoglądam w kalendarz, dni leciały bardzo szybko, odchodzi bliska osoba, a ja ląduję płytko, zbyt mokro utopiony w łzach. Krzyknąłem pas, idę dalej, zobaczę, co pokaże czas. Przełamał się najważniejszy głaz, a zegar stanął, wybiła godzina ósma rano. Wstaję, myślę, wspominam chwilę, jak byliśmy razem tam na Wiśle. Może śni to mi się, próbuję ogarnąć myśli z nadzieją taką, że to tylko mi się przyśni i te chore myśli pójdą w końcu sobie stąd. Nie chcę znaleźć się na froncie i iść ciągle pod prąd. A ty nie trać czujności i zastanów się, opanuj spokój, bo życie nie potoczy się. Nie wiesz, co to jest umierać, ale czas się pozbierać. Czy wolisz spędzić resztę życia u góry w niebie, czy wolisz żyć na ulicy o wodzie, suchym chlebie? Chcesz być pogrążony nawet przez samego siebie, znać odpowiedź na pytania, jak nie chcesz znać się na glebie. A ty nie trać czujności i zastanów się, opanuj spokój, bo życie nie potoczy się. Nie wiesz, co to jest umierać, ale czas się pozbierać. Czy wolisz spędzić resztę życia u góry w niebie, czy wolisz żyć na ulicy o wodzie, suchym chlebie? Chcesz być pogrążony nawet przez samego siebie, znać odpowiedź na pytania, jak nie chcesz znać się na glebie. Bo taki jest nasz los, taka jest elita ludzi, nasze piękno dzisiaj bezgranicznie się tu budzi, a ty z nerwami się trudzisz. Pomyśl o rodzinie, bo życie to nie jest bajka. Poczekaj, zanim czas minie, uwięziony w swoim domu, uwięziony na linie. Taki masz młody organizm, a ty już niestety giniesz w krainie ciemności, zapomnisz swoje imię, utonięty w kroplach łez i czerwonym winie. Popatrz, jak cierpią rodzina, bliscy, przyjaciele. Popatrz na ból i płacz i jak stawają na czele. To zbyt wiele, wielu czekało na mój błąd. Teraz ty objąłeś tron, a ja zaczynam nowy krąg. Stoję i płaczę razem z nimi, choć to tylko łza, wiem. Trudno przetrwać, ale będę cię wspominał czasem. Może kiedyś w niebie spotkamy się razem, bo przecież każdy umiera i każdy upada. Czas pogodzić się z losem i wszystko od nowa poukładać. Po co toczyć tą walkę i żyć pod strachem, dostawać ciągle w czachę, rozpatrywać kolejną przystań. Dużo łez i stresu, napisanych pełno wyznań. Do Boga modlitw, rozmaitych krętych dróg. Chciałbym to naprawić, gdybym tylko mógł przekroczyć się ten próg, wejść w hibernacji stan, zamiast trudzić się pić wino. Wolę zostać sam i nie myśleć o przyszłości. To kilka prostych słów i znowu trwam.
A ty nie trać czujności i zastanów się, opanuj spokój, bo życie nie potoczy się. Nie wiesz, co to jest umierać, ale czas się pozbierać. Czy wolisz spędzić resztę życia u góry w niebie, czy wolisz żyć na ulicy o wodzie, suchym chlebie? Chcesz być pogrążony nawet przez samego siebie, znać odpowiedź na pytania, jak nie chcesz znać się na glebie. A ty nie trać czujności i zastanów się, opanuj spokój, bo życie nie potoczy się. Nie wiesz, co to jest umierać, ale czas się pozbierać. Czy wolisz spędzić resztę życia u góry w niebie, czy wolisz żyć na ulicy o wodzie, suchym chlebie? Chcesz być pogrążony nawet przez samego siebie, znać odpowiedź na pytania, jak nie chcesz znać się na glebie.